Oh shit. Here we go again.
G T A San Andreas, jedna z najbardziej rozpoznawalnych i ukochanych przez Polaków gier, obchodziła rok temu swoje dwudzieste urodziny. I choć dziś może ona nie robić aż tak dużego wrażenia, to w momencie premiery nie było takiej drugiej gry, która mogłaby jej dorównać. Po wielkim sukcesie dwóch poprzednich części serii, G T A trzy i Vice City, firma Rockstar postawiła sobie warunek, aby ich następca był lepszy pod każdym względem i to kryterium udało im się spełnić na piątkę z plusem. Wiedzieli o tym nie tylko użytkownicy, ale także i recenzenci. Poskutkowało to licznymi nagrodami oraz zdobyciem statusu najlepiej sprzedającej się gry na konsolę PlayStation dwa. Tytuł zagwarantował sobie ogromne uznanie na całym świecie, w tym także i w Polsce. Osiągnięcie wielkiego uznania w naszym kraju to może za mało powiedziane, ponieważ u nas produkcja zyskała status prawdziwego kultu. Można powiedzieć, że stoi ona na równi z takim choćby Gothiciem. O ile jednak Gothic zdobył u nas popularność dzięki niskiej cenie, no i dlatego, że polski dubbing był wykonany wręcz po mistrzowsku, tak G T A zachwycił nas czymś zupełnie innym. Dlatego dzisiaj postaram się wam odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Polacy pokochali G T A San Andreas. Pozwólcie jednak, że odpuszczę sobie argument o tym, że pokochaliśmy G T A dlatego, że była to dobra gra, bo po pierwsze, to akurat każdy wie, a po drugie, to, że gra jest dobra, wcale nie znaczy, że będzie ona kultowa. Dobrze wiecie, że to może być za mało, aby pozwolić sobie na taką renomę jak produkcja od Rockstara. Spuszczę również wodze milczenia na cenę gry, ponieważ wtedy, kiedy San Andreas się ukazało, to u nas królowało piractwo. Dlatego pozyskanie jej nie było wcale takie trudne. Skupię się na aspektach bardziej dokładniejszych, wiecie, takich, które stanowiły główny element osiągnięcia ogromnej popularności w naszym kraju. Dlatego przejdźmy już do odcinka. Na wstępie opowiedzmy sobie trochę o fabule. W San Andreas wcielamy się w postać Carla Johnsona, który po pięciu latach wraca do Los Santos na pogrzeb swojej zmarłej matki. Już w The Introduction można zobaczyć, w jaki sposób została ona zamordowana oraz w jakich okolicznościach nasz główny bohater się o tym dowiaduje. Pokrótce C J poznaje nowe realia, jakie panowały w Los Santos. Gang Grove Street Families, do którego kiedyś należał nasz główny bohater, został zepchnięty przez konkurencyjne gangi na boczny tor i popadł on w ruinę. Brat Sweet oraz jego najlepsi przyjaciele, Ryder i Big Smoke, kompletnie nie radzą sobie z sytuacją, jaka panuje we wschodniej części Los Santos. Po tym wszystkim C J postanawia zostać na dłuższy czas, a także pomóc im uratować Grove Street Families przed upadkiem. W tym celu realizujemy kolejne misje dla naszych przyjaciół, a ze zbiegiem czasu poznajemy nowych, którzy są gotowi nam pomóc. Oprócz tego zdobywamy coraz więcej szacunku na rejonie, a także stajemy się dla naszych ziomków człowiekiem praktycznie nie do zastąpienia.
I tutaj wraz z kolejnymi postępami gracz może niemal od razu wysunąć pierwszy powód, dlaczego tak pokochaliśmy G T A San Andreas. A jest to memiczność oraz skojarzenia z naszą polską popkulturą. Jeżeli ktoś z was kiedykolwiek widział San Andreas, no dziwne jakbyście nie widzieli, to chyba sami dobrze wiecie, jak produkcja od Rockstara nadaje się wręcz idealnie do tworzenia memów. Każdy fragment, każdy kadr, czy nawet każda mimika twarzy mogła być nierozerwalną częścią naszego dnia codziennego. Memy z G T A wpasowywały się wręcz idealnie i dla każdego mogły one znaczyć coś zupełnie innego, bo sama gra często chciała nam dać do zrozumienia, że właśnie ten czynnik stanowi mocny element dla G T A San Andreas. Już pierwsza misja jest dla wszystkich wręcz ikoniczna, a jest to ukradnięcie roweru jakiemuś gościowi. A potem się zaczęło. Kultowe zamówienie Big Smoke'a, O G Loc i jego kumpel spod celi, kradzieże z Ryderem, czy nawet legendarna misja z pociągiem, gdzie padało legendarne zdanie, które zakorzeniło się w naszej pamięci bardziej niż nasza data urodzenia.
All we had to do was follow the damn train, C J.
Oczywiście poziom memiczności na tym się nie kończył, ponieważ jak już wcześniej wspomniałem, tytuł dla wielu z nas kojarzył się także z naszym polskim podwórkiem, a memy miały nam o tym przypominać niemal na każdym kroku. Dosłownie San Andreas mogło się nam kojarzyć praktycznie ze wszystkim. Potrafił on pasować niemal do każdej sytuacji i do każdego miejsca. Jednak najmocniejszym atutem w tym aspekcie stały się nasze kochane polskie seriale, takie jak Ojciec Mateusz czy Świat według Kiepskich, gdzie skojarzenia do G T A były tak duże, że można by było o tym poświęcić nawet cały osobny odcinek. Kolejnym krokiem do tego, dlaczego San Andreas stało się u nas tak popularne, to oczywiście różnorakie przeróbki internetowe. Skoro memy były na bardzo wysokim poziomie, to czemu by nie wykorzystać również tego w przeróbkach, które miały o wiele większy potencjał niż zwykłe obrazki. W tym miejscu warto wspomnieć o tym, że produkcja od Rockstara była bardzo łatwa w modowaniu i tworzeniu prostych filmów krótkometrażowych. Każdy z was mógł wykonać prosty film z San Andreas za pomocą prostych modów i programów takich jak Noob Mode czy Sanan Studios. W dodatku fenomen produkcji zaczął się w chwili, kiedy u nas internet i takie serwisy jak YouTube czy wrzuta kropka p l dopiero raczkowały. Było to jednocześnie błogosławieństwo dla produkcji od Rockstara, ponieważ dzięki temu internet mógł zostać zalany wieloma ciekawymi filmikami i przeróbkami. A to, że popularność San Andreas zbiegła się z popularnością syntezatora mowy Iwona, to na skutek nie trzeba było długo czekać. Filmiki zaczęły się pojawiać jak grzyby po deszczu, takie jak legendarne przygody Rycha od Kazui dwa pięć sześć, Mister Xy od Asasyna zero osiem, czy nawet zagadki i tajemnice od Willy Extreme.
Siemaneczko wszystkim, zapraszam na ósmy już odcinek serialu Mister X, G T A San Andreas, miłego oglądania. Otóż to, O G Loc, ciebie to nawet strach do sklepu po ziemniaki wysłać. Ostatnio zamiast kartofli, kupiłeś pięć kilogramów kiwi. Spoko spoko, da se radę, to tylko zwiat. Muszę wiedzieć, ilu policjantów jest na sąsiedniej dzielnicy, czy znajduje się tam szef Ballasów.
Oto najbardziej tajemnicze worki w San Andreas. Co się w nich znajduje, nie wie nikt, krążą pogłoski, że to niechciani pracownicy bazy wojskowej, którzy wyjawili jej sekrety. Tym bobkatem je przywieziono, pożyczę go sobie.
Oczywiście filmiki nie kończyły się tylko na Iwonie. San Andreas było zbyt ambitną grą, aby na tym poprzestać. Gdzieś obok wielu przeróbek i tajemnic istniał jeszcze jeden youtuber, który potrafił tworzyć z tej gry prawdziwy szczyt polskiej kinematografii. Miał wszystko, co było potrzebne do osiągnięcia sukcesu. Dobry montaż, świetny głos oraz pomysłowość. Te trzy czynniki dały nam w efekcie kanał, bez którego polska społeczność G T A San Andreas nigdy nie wyglądałaby tak samo.
G T A San Andreas, recenzja i możliwości. G T A San Andreas jest to gra typu życie, upodobnienie do życia, czyli można strzelać, biegać, skakać, zabijać.
Oj tak, nie mogło w tym filmie zabraknąć Klocucha, youtubera, który jest bardzo ważnym elementem dla naszego polskiego podwórka. Oprócz legendarnych wideorecenzji z czasem pojawiły się również na jego kanale poradniki, ciekawostki czy nawet przeróbki muzyczne, które zdobywały kosmiczne wyświetlenia. Warto jednak zwrócić uwagę na to, że Klocuch to szczególny przypadek na naszej liście, ponieważ nie tworzył on filmów tylko o G T A, ale to właśnie ta gra stała się dla niego wielkim symbolem. Dzisiaj nie wszyscy wiedzą o tym, że wielu twórców zaczęło swoją przygodę właśnie na kontencie San Andreas. A co z wami? Mieliście jakiegoś swojego ulubionego youtubera, który nagrywał materiały z tej gry? Możecie napisać swoje przemyślenia w komentarzach, a ja postaram się przypiąć wam serduszko. Obecnie jest wiele kanałów, które czerpią content z tej gry po dziś dzień. Chyba najlepszym twórcą zajmującym się tą tematyką to zdecydowanie Hubson i jego już legendarna seria pogromców mitów z G T A San Andreas. Oprócz tego jest także znany ze swojej współpracy z serwisem Eneba, a także ogromną miłością do wszystkich części Outlasta. Całkiem niezłe filmy robi również youtuber K K Projects. Jego słynne przeróbki San Andreas stoją na bardzo wysokim poziomie. Według mnie najlepszy jego film o tej tematyce to G T A Polski YouTube Classic Edition. Udało mu się w jednym filmie umieścić niemal wszystkie hity polskiego internetu i wyszło mu to wręcz genialnie.
Gdzie pieniądze są za las?
E, W mieście spędziłem wakacje. E, Na ogródku głównie swoim pracowałem, e, takie tam.
Jeśli chodzi o content zagraniczny, to tu także gra ma wiele do zaoferowania. Fani przez wiele lat próbowali nas zachęcić wieloma ciekawymi filmikami. Przykładem może być Ryder Ninja Style, Kung Fu C J, różne YouTube pupy, czy nawet pełno produkcji tematycznych i spekulacyjnych. Filmy z tej gry dalej przynoszą wiele kontentu i masę radości z ich oglądania. Jest on bardzo porównywalny z takim Minecraftem czy Robloxem, gdzie tam również jedynym naszym ogranicznikiem jest nasza wyobraźnia.
Jak już wcześniej wspomniałem, San Andreas posiadało bardzo dużą oraz oddaną scenę moderską. Największym ich dokonaniem okazał się być nieoficjalny tryb online. Tryb wieloosobowy posiadał tak wielką różnorodność w trybach zabawy, że każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Tryb deathmatch, wyścigi, napady, wojny gangów i wiele, wiele więcej. To właśnie San Andreas było jedną z pierwszych gier, gdzie użytkownicy po raz pierwszy mogli spotkać się z określeniem roleplay, w skrócie R P. Czyli coś, o czym wie każdy miłośnik współczesnego G T A Online. Nie trudno się domyślić, że było wielu chętnych, którzy sięgali po San Andreas tylko po to, aby pograć w tryb online, w tym także Polacy. Nasza liczebność była bardzo duża, co przekładało się również na całkiem sporą liczbę polskich serwerów. I choć dziś można uznać ten tryb za martwy, tak nie zmienia to faktu, że utrzymał się on całkiem długo przy życiu. Ale wracając, to, że w San Andreas umarł tryb multiplayer, to wcale nie znaczy, że umarło jego dziedzictwo. Udowodnili to sami fani, którzy wypuścili i dalej wypuszczają kolejne modyfikacje dla tej gry, poprawiające optymalizację, podbijające rozdzielczość czy poprawę wielu niedoskonałości. Bardzo popularne były także fanowskie misje, często opierające się na alternatywnych zakończeniach, czy również takie, które były inspirowane na innych dziełach kultury, jak na przykład The Walking Dead, czy również Max Payne. Content tworzony przez fanowską społeczność to bez wątpienia jedna z najlepszych rzeczy, jakiej doczekał się tytuł od Rockstara. Dla Polaków chyba największym dokonaniem jest polska modyfikacja G T A Megapoland Pack, która zmienia amerykańskie klimaty na nasze polskie realia, co sprawia, że jeszcze bardziej możemy utożsamić się z bohaterami. Wciąż otrzymuje ona kolejne wersje i nawet dla tego jednego jest warta swojego zainteresowania. I ja wiem, że dużo osób może się ze mną nie zgadzać, ale chyba każdy fan marzył kiedykolwiek o tym, aby w G T A mógł się na luzie przejechać polonezem. No cóż, jak to mówią, stara miłość nie rdzewieje. Tak można w skrócie opisać obecne zamiłowanie Polaków do San Andreas. Pomimo tego, że dziś króluje piąta część serii, a wielkimi krokami zbliża się szósta, to i tak dwudziestoletnia produkcja od Rockstara wciąż nie daje o sobie zapomnieć i ku uciesze wszystkich dalej kroczy ona własnymi ścieżkami. Firma Rockstar doskonale o tym wiedziała, dlatego postanowiła ona wykorzystać potencjał tej gry jak najlepiej. Przez lata produkcja doczekała się sporej liczby konwersji w postaci odświeżonego portu na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt, P S trzy, komórkach, czy nawet oficjalnego remastera całej trylogii o nazwie G T A Definitive Edition. I oczywiście zdaję sobie sprawę, że jej premiera nie była zbyt udana. Jednak po wielu aktualizacjach gra zyskała korzystną metamorfozę, dlatego nawet przez wzgląd na nostalgię warto dać jej szansę. Pięknie się na to patrzy, zwłaszcza jeśli chodzi o tak wspaniałą i ukochaną przez Polaków grę. Nie wiemy wszystkiego, co może się wydarzyć w przyszłości, ale wszyscy wiedzą, że G T A San Andreas jeszcze będzie pamiętany przez kolejne lata i żaden sequel nie zdoła już mu w żaden sposób zagrozić.
I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli masz jakieś własne zdanie na temat San Andreas, czy to anegdotę, czy to swojego ulubionego youtubera tworzącego content z tej gry, to sekcja komentarzy jest do twojej dyspozycji. Ja potem postaram się przypiąć ci serduszko jakby co. Wpadnij także na mojego Discorda, aby szybciej otrzymywać powiadomienia o kolejnych moich filmach. Natomiast jeśli filmik ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, daj suba oraz kliknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić moich dalszych materiałów. Ja już się z wami żegnam i do zobaczenia wkrótce.
Welcome to San Andreas. I'm C J from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police.